Jesienią dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku dwieście dziewięćdziesiąt grup i organizacji podpisało Manifest Leśny. Dokument zawierający najważniejsze postulaty ruchu leśnego. Jednym z sygnatariuszy było Stowarzyszenie Olszówka z Bielska-Białej. Olszówka, jak wiedzą mieszkańcy Bielska-Białej, to dzielnica położona na zachodzie u stóp Beskidu Śląskiego. W tym samym czasie wycinka drzew w Beskidzie Małym we wschodniej części miasta w Lipniku wzbudziła niepokój mieszkańców.
Zainteresował nas wątek, problem lipnickich lasów, a dokładnie wyrębu drewna, jaki się tutaj odbywa.
Wszyscy wiemy, że gospodarka leśna w większości w naszym kraju znajduje się w rękach państwa. Mieszkańcy Polski dość swobodnie korzystają z dóbr lasu. Wypoczywają tu, zbierają leśne płody, czy też korzystają z drewna na różne sposoby. W coraz większym stopniu chcą mieć również wpływ na to, jak prowadzona jest leśna gospodarka. W tym materiale przedstawimy opinię na temat tego, jak mogłaby wyglądać najbliższa przyszłość lasów w Polsce, a szczególnie lasów górskich, wyrażona przez Jacka Zacharę i Renatę Lejawkę, działaczy społecznych, można powiedzieć, że z dwóch stron miasta.
Naszymi lasami w Polsce zarządzają leśnicy z Państwowego Gospodarstwa Lasów Państwowych i oni troszczą się o te lasy, natomiast realizują głównie funkcje, jakie, jakie zostały im nadane w ramach funkcjonowania w, w, w lasach. Leśnicy no, wycinają drzewa, natomiast oni bardzo, bardzo nie lubią tego sformułowania wycinka drzewa. Zdecydowanie funkcje, obrażają się wręcz na takie sformułowanie, dlatego że twierdzą, że nie wycinają drzew, a pozyskują drewno.
Korporacja Lasy Państwowe, która zawiaduje lasem publicznym, czyli naszym, wszystkich obywateli, działa na podstawie ustawy o lasach. I w tejże ustawie są wymienione trzy funkcje. Zaznaczam tutaj trzy równoważne funkcje, które powinien spełniać las. On ma spełniać funkcję przyrodniczą, społeczną i gospodarczą.
Wiemy, jak wielkim dobrem jest przyroda sama w sobie. Wiemy o tym coraz więcej. Z drugiej strony korzystamy również z tej przyrody w sposób komercyjny. Zarabiamy na niej. Czy da się dobrze nie zbilansować, a zbalansować te zyski?
Pozyskiwanie drewna w Nadleśnictwie Bielsko, z tego co jest mi wiadomo, ze źródeł nadleśnictwa, jest, wychodzi kosztowo na zero. To znaczy koszty równoważą przychody ze sprzedaży tego drewna. Natomiast zyski społeczne, jakie my możemy tutaj z tego wyciągnąć lasu, no są ogromne. To jest zysk z obcowania z przyrodą. To jest zysk chronienia bioróżnorodności. To jest zysk naszego przebywania w tym lesie, naszych spacerów, naszego chłonięcia tego lasu. To jest zysk związany z, z czystym powietrzem. To jest zysk, proszę Państwa, z bardzo, bardzo ważnej rzeczy, z wody, jaką niesie tak naprawdę dla nas las i góry przetrzymują. To są pełne zyski, które zdecydowanie, ale to zdecydowanie przewyższają zyski ze sprzedaży drewna z nadleśnictw górskich.
Sposób gospodarowania lasem zmienia się z czasem, jakby powiedział poeta.
Ponieważ potrzebna reforma lasów państwowych będzie trwała długo, niezależnie od tego, jaka będzie wola obecnego rządu, to w międzyczasie no, drzewa, szczególnie te najcenniejsze, idą pod topór. I żeby temu zapobiec, żeby w międzyczasie toczył się proces legislacyjny mający na celu wspomnianą reformę gospodarki leśnej, chcieliśmy, żeby te drzewa objęto moratorium, żeby nie można było ich wycinać do czasu, w którym dookreśli się nowe zasady gospodarowania w lesie.
Niestety często, jak to mówią, Polak mądry po szkodzie, że jest źle, często widzimy dopiero kiedy jest źle. A przecież można przewidywać lub wyciągać wnioski na przyszłość.
Wycinki w lasach polskich prowadzone są na terenie całego kraju i to od lat, i to wiemy. Jest tego naprawdę bardzo dużo. Natomiast tak naprawdę póki nie poczujemy tego bezpośrednio, widząc na własne oczy, to wydaje nam się, że skala nie jest wielka. Natomiast, proszę Państwa, e, skala jest naprawdę bardzo duża e, i e, tak się wydarzyło jesienią tego roku, że e, Nadleśnictwo Bielsko postanowiło wyciąć niewielki odcinek e, lasu bezpośrednio e, na granicy miasta i e, lasu. Jest to wycinka dość agresywna. I teraz jak się tak naprawdę rozejrzymy, to takich zrębów jak ten, mniej lub bardziej agresywnych, na terenie lasów wokół Bielska-Białej jest bardzo dużo. Wystarczy przejść się pod Gaiki, na Przełęcz do Panienki, w kierunku Kóz czy w kierunku Straconki. Zręby są w wielu miejscach prowadzone, jest ich dużo i, i to nas bardzo, bardzo niepokoi.
Stowarzyszenie Olszówka, jak i wiele organizacji w Polsce wystąpiło z pismem do nowej ministry klimatu i ochrony środowiska w sprawie ochrony przyrody w lasach. Jesteśmy jedną z dwustu dziewięćdziesięciu organizacji z całej Polski, które stanowią taki potężny ruch na rzecz ochrony lasów. W ramach tego ruchu jesienią stworzyliśmy przed wyborami manifest leśny, w którym sformułowaliśmy postulaty do polityków, którzy kandydowali do parlamentu. Część polityków wsparła te postulaty i koalicja, która teraz rządzi, też wprowadziła do swojego programu wyborczego.
Ponad osiemdziesiąt procent lasów w Polsce to lasy publiczne, w tym lasy państwowe, parki narodowe czy lasy gminne. Około osiemnaście procent to lasy prywatne.
Jako mieszkańcy Bielska e, mamy wpływ dzisiaj e, na ten las tak zwany komunalny, czyli ten wokół Cygańskiego Lasu. A cała część, która jest w nadleśnictwie, należy, zarządzana jest przez Skarb Państwa. I teraz, proszę Państwa, musimy się zastanowić nad tym, czy my jako mieszkańcy Bielska Białej e, chcemy, żeby lasy wokół miasta e, były e, pozy- miejscem pozyskiwania desek, czy chcemy, żeby to były lasy dla nas, dla społeczeństwa użyteczne, tak zwane lasy społecznie użyteczne. I teraz, drodzy Państwo, to my możemy o tym decydować, dlatego że lasy, które nie są prywatnymi lasami osób prywatnych, są lasem społeczeństwa. I to my mamy prawo decydować, co w tych lasach się będzie działo. Czy będzie tam e, wyręb bardzo agresywny, czy będzie tylko pielęgnacja, która jest potrzebna, drzewa lasu, czy będzie tam park ochrony, bardzo wysoka ochrona, czy będą to lasy właśnie takie podmiejskie. Wydaje mi się, że Bielsko-Biała jest idealnym miejscem na lasy podmiejskie. Zresztą jakby się tak nad tym zastanowić, jakby każdy z Was zadał sobie to pytanie, dlaczego mieszkam wokół Bielska Białej, w Bielsku Białej? I większość powiedziałaby sobie, że dla gór.
Apelu tym, który niedawno skierowaliśmy do ministry, określiliśmy kilka punktów, bo zdajemy sobie sprawę, że by zmienić politykę leśną, a do tego zmierzamy, wymaga to wiele czasu. I do tego momentu chcieliśmy, żeby wprowadzić między innymi moratorium na wycinkę najstarszych drzew, między innymi drzew stuletnich i starszych, drzew, które wiadomo, że są cenne, bo występują w miejscach, które są przewidziane do ochrony w formie rezerwatu albo parków narodowych, oraz szczególnie w terenach górskich, gdzie wszystkie lasy są lasami bardzo ważnymi z punktu widzenia ochrony przeciwpowodziowej, ochrony w ogóle zasobów wodnych Polski.
To, że lasy są wycinane, jest faktem. Natomiast to, ile i gdzie te lasy będą wycinane, możemy spokojnie na dzień dzisiejszy sprawdzić i polecam Państwu takie, takie, takie sprawdzenie, czy lasy wokół mnie są planowane do wycinki, czy nie. Lasy Państwowe mają taką informację, natomiast ona jest dość skomplikowanie podana, dlatego też grupa aktywistów z całej Polski przygotowała takie specjalne narzędzie. Wpiszcie sobie Państwo w internecie hasło „Zanim wytną Twój las”. Znajdziecie mapę Polski, gdzie lokalizując się, gdzie, gdzie mieszkacie, możecie kliknąć na dany obszar i zobaczyć, czy wasze lasy są przeznaczone do jakichś wycinek, mniejszych lub większych.
Chciałem zwrócić uwagę, że wśród osób, instytucji, które przeciwstawiają się barbarzyńskiemu sposobowi podejścia do lasu, są różne środowiska, nie tylko środowiska obrońców przyrody, ale też osoby prywatne, które nie miały do czynienia z ochroną taką zorganizowaną, są tylko miłośnikami przyrody, ale także też sami leśnicy, bo od leśników, ale oczywiście prywatnie, dostajemy wiele informacji o wielu nieprawidłowościach, o tym, że chcieliby prowadzić gospodarkę inną. Zwracają nam uwagę na wiele rzeczy, które można poprawić w funkcjonowaniu lasów państwowych, tak żeby przyroda była chroniona. I co najciekawsze, też przemysł, przedstawiciele przemysłu drzewnego protestują przeciwko polityce prowadzonej przez ostatnie lata, lata w lasach państwowych. Trzeba sobie uzmysłowić to, że większość drzew z Polski odpływa do Chin, że Chiny od nas kupują, a w Polsce przemysł, choćby i meblarski, nie ma surowca do produkcji mebli, a jak wiadomo, w Polsce jest wiele takich firm, które produkują bardzo dobre meble.
Trzeba podkreślić, że fakt, iż tak duże obszary lasu w Polsce znajdują się w rękach publicznych, to wielkie dobro, którego jesteśmy jako mieszkańcy powiernikami, ale także współwłaścicielami.
To wszystko, co mówię o korporacji Lasy Państwowe, nie znaczy, że chciałbym sprywatyzować lasy. Daleko mi do tego i daleko wszystkim osobom, które są zaangażowane w ruch, który nazywamy Lasy i Obywatele. Chodzi o to, żeby w ramach firmy Lasy Państwowe dokonać pewnej reformy, kierować na inne spojrzenie, na to, żeby była też kontrola społeczna, której nie ma, są tylko formalnie jakieś tam namiastki, natomiast realnie w ogóle to nie funkcjonuje. Chodzi o to, żeby firma Lasy Państwowe przestawiła się na inne tory. Nie skupiała się tylko i wyłącznie na aspekcie gospodarczym, eksploatacyjnym lasu, ale też żeby realnie zauważyła, że las spełnia te funkcje zapisane w ustawie, czyli tą funkcję też przyrodniczą i społeczną.
Serdecznie, bardzo mocno z głębi serca, a wierzę, że nie tylko ja, ale wielu z Was dokładnie tak samo myśli, apeluję do nas wszystkich, abyśmy e, zatroszczyli się o nasze lasy, e, żebyśmy e, e, odpowiedzieli sobie na pytanie, jak ten las ma wyglądać i żebyśmy odpowiedź na to pytanie, czy ten las ma być lasem społecznym dla nas, przekazali wszystkim tym, którzy mogą o tym decydować, e, którzy tą naszą e, wolę wdrożą w życie, czyli e, włodarzom miasta, którzy zostali przez nas wybrani, włodarzom e, wojewódzkim, czy e, władzom, e, naszym reprezentantom e, w rządzie. To się wszystko może wydarzyć. Zarówno polityka kraju, jak i polityka Unii, jak i polityka światowa idzie w kierunku ochrony całego dziedzictwa przyrodniczego. I to się wszystko prawdopodobnie wydarzy. Natomiast jest jedna bardzo ważna rzecz. My musimy zdążyć.